Hej kochani, z tej strony Żaklin. Chciałam Ci pokazać e, test podkładu Inglot e, Perfect Cover Up Foundation Fond de Tint Coverant. E, ma on trzydzieści pięć mililitrów. E, jest to marka Inglot. E, kosztuje on dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czasami blisko sto złotych, zależy od, zależy od jakby, zależy gdzie się kupi. Ja go kupowałem w, jakby w sklepie Inglota. No to okej. Okay. Ma taką pompkę normalną. Jest to szkło. Troszeczkę plastiku, jest to szkło. Producent pisze o nim, że jest długotrwały, mocno kryjący. No to może przejdźmy do aplikowania na cerę. Jest to podkład wodnisty, jak widzicie. To jest akurat dobry, dobrany mój kolor. Nakładam go jak standardowy podkład na każdą część skóry. Tu mam dużo niedoskonałości. I dzisiaj będzie tylko makijaż cery, czyli tylko nałożę podkład. Tylko nałożę podkład i e, tak naprawdę to tyle. I rozprowadzamy. Troszeczkę dam na oczy, żeby się te oczy też tak bardzo nie odznaczały. Moja cera jest mieszana, skłonność, yy, idącą skłonność do yy, zaczerwienień. Yy, jest bardzo zaczerwieniona czasami. Yy, jest no bardzo zaczerwieniona. Yy, czasami po prostu yy, tak wychodzą mi wypryski, yy, że to jest jakby dramat czasami. Yy, ale wystarczy po prostu taka jedna pompka, yy, taka dwie pompki na pokrycie całej twarzy. Oczywiście ten podkład nie robi takiego Photoshopa, jak też myślałem. Nie robi takiego Photoshopa. Jest to dobro, dobrze kryjący podkład. Zakrywa to, co ma zakryć. Delikatnie matuje. No jest to ciekawy podkład. Gąbeczka po prostu różowa z jakiegoś tam sklepu, dokładnie nie pamiętam. I, i ten podkład zastyga.
Moim zdaniem ten podkład jest całkiem fajny. Jak na swoją cenę dobrze robi. Robi to, co bym chciał. Jest dobrze dobrany do mojej cery. Jest to oczywiście podkład H D. Tak jak są pudry H D, to, to też jest podkład H D. No, no, jest całkiem nieźle. Jest, dobrze się rozprowadza. Fajnie, fajnie tą cerę yy, robi. Niestety jakby nie zakrywa porów. Nie za... Przepraszam, nie zakrywa cieni pod oczami, yy, ale jest, jak widzicie, nie odcina mi się od szyi. Jest, no, bardzo dobrze dopasowany, yy, bo byłem właśnie w Inglocie i yy, spróbowałem sobie dopasować jakiś podkład do mojej cery. Chciałem iść do Sephory, tylko yy, stwierdziłem, że Sephora yy, no nie będzie za dobrym yy, pomysłem. Jak dużo słyszałem o różnych podkładach, że niektóre są bardzo dobre, a niektóre są takie yy, średnie, idące w buble. Ale powiem wam, że ten podkład fajnie wygląda na tej skórze. Yy, troszeczkę jakby mam dużo tych e, wyprysków. Jak widzicie, troszeczkę uwydatnia delikatnie pory, ale to, yy, to jest jakby za bardzo nieważne dla mnie, bo to można, to można zakryć jakby korektorem, albo można sobie yy, kupić yy, bazę pod makijaż, yy, taką yy, zamykającą pory, żeby nie były zapchane, ale żeby były zamknięte. Lusterko z Pepco <laughs> za osiem złotych. No, jest całkiem też fajne lusterko, ale wróćmy do podkładu. Podkład jest dobrze kryjący, ma dobrze dobrany kolor, da się dobrze sobie dobrać kolor, bo w Inglocie jest dużo takich różnych podkładów, ale stwierdziłem, że ten będzie najlepszy. No i bardzo polecam markę Inglot. Jest to marka bardzo fajna. Wydaje mi się, że jest to że jest to marka polska, o ile dobrze pamiętam. I tu jest jeszcze napisane, że omijać okolice oczu w przypadku dostania się przy, y, preparatu do oczu, natychmiast przepłukać wodą. Czyli do oczu może być on, no, Yy, może być kiepski, żeby do oczu go <laughs> wsadzać, no ale wątpię, żeby ktokolwiek jakby wrzucał podkład do oczu. Jest to numer siedemdziesiąt trzy, może wam nie przypasować. E, jego ważność to jest dwanaście miesięcy, e, czyli rok. Kupiłem go ostatnio, czyli dokładnie, e, nie pamiętam, ale to było chyba środa, nie, to był wtorek. Kupiłem go we wtorek i e, jutro będzie film na kanale odnośnie haulu zakupowego, który y, sobie kupiłem. To, co sobie kupiłem. Jedna jest taka fajna koszula z Pepco za dwadzieścia złotych, a druga rzecz jest za dwanaście, chyba dziewięćdziesiąt dziewięć, taka e, biała sukienka. Ale to, to e, zobaczycie jutro na kanale. E, dzisiaj ten film będzie o godzinie trzynastej. I także no to tyle chyba na tym ka-, e, to chyba, e, to chyba tyle na temat e, podkładu. E, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie suba, e, dzwoneczek, zaznaczcie sobie dzwoneczek, e, zostawcie komentarz i lajka. E, dziękuję wam bardzo.